Dzisiejszy film jest zapowiedzią takiego przyszłościowego cyklu kazań. To znaczy po prostu będę wygłaszał kazania, prawda, w ramach, w ramach trenowania swoich umiejętności retoryki oraz przemawiania. No i po prostu, bo y, myślę, że wartość, którą one ze sobą będą niosły, powiem bardzo nieskromnie, jest dosyć uniwersalna. Więc zapraszam na pierwsze słowo na niedzielę. Bóg daje nam swoje miłosierdzie, ale to od ciebie zależy, ile weźmiesz. Jak wszyscy, mam nadzieję, doskonale wiemy, zostaliśmy obdarzeni wolną wolą. Wolna wola oraz dusza czynią nas wyjątkowymi, wyjątkowym stworzeniem, ukoronowaniem całego boskiego dorobku stworzenia. Bóg daje nam wiele łask, wolną wolę, mądrość, która wiąże się z rozumem. Daje nam również duszę, ale ostatecznym darem, łaską, którą zostaliśmy obdarzeni, to sam Bóg. To On, który daje nam swoje życie wieczne i zbawienie, jest darem samym w sobie. Sam fakt Jego istnienia jest darem, na który nie zasługuje. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniw, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie.
Oto słowo Pańskie. Jezus, kiedy jeszcze był z nami, znaczy może nie konkretnie z nami, ale kiedy jeszcze był na ziemi, dał swoim uczniom swoje nauki oraz dał im możliwości, z których Kościół, nasza matka, korzysta do dzisiaj. Wśród nich mamy wymienione w samej dzisiejszej Ewangelii między innymi wyrzucanie złych duchów z ciał ludzi czy leczenie chorych. Jeśli ktoś zasnął, co się zdarza, na końcu, to mogły mu jednak umknąć najważniejsze słowa z dzisiejszego czytania. Nie mamy się cieszyć tym, że uleczamy chorych albo że wyrzucamy złe duchy. Mamy się cieszyć faktem, że nasze imiona wyryte są w niebie, że Bóg powiedział, że jesteśmy przeznaczeni do bycia świętymi, a nie do potępienia. To jest klucz do zrozumienia całego Nowego Testamentu. Bóg daje nam swoją świętość, daje nam swoje nieskończone miłosierdzie i swoją nieskończoną sprawiedliwość, ale wymaga czegoś w zamian. W dzisiejszym czytaniu słyszymy, że Jezus w zamian za błogosławieństwo wymagał, by przyjęto Jego uczniów w domu, czy szerzej w mieście. Jeśli tego nie zrobiono, to Zbawiciel obiecał, że takie miasto, czy taki człowiek będzie miał gorzej na sądzie ostatecznym niż słynna Sodoma. Słynna, dosyć złą sławą okryta. Boże miłosierdzie jest bezwarunkowe, ale nie jest darem, który Bóg nam wpycha, a my nie mamy innego wyboru niż je przyjąć. Nie, bracia i siostry, Boże miłosierdzie, owszem, jest bezwarunkowe. Bóg kocha nas, nieważne jak bardzo my Go mamy w nienawiści, ale jednak my możemy właśnie dzięki wolnej woli zdecydować, czy je przyjmujemy. Możemy je odrzucić, jak odrzucił je szatan i jak odrzuca je spora część dzisiejszego świata. Niestety. To od nas zależy, czy chcemy dostąpić wieczności i nigdy nie umrzeć. Czy chcemy być wiecznie gotowani w piekielnym kotle, jak te parówki w garnku. Bóg dał nam swojego Syna jako dowód ostatecznego miłosierdzia i miłości do człowieka. Bóg de facto poniżył sam siebie tylko po to, żebyśmy otrzymali Go samego. Niektórzy nie są w stanie przyjąć faktu, że Bóg stał się człowiekiem, że śmiał się uniżyć. Tak, kieruję te słowa do ciebie, Lucyferze. Tylko po to, abyśmy mogli potem wiecznie na Niego patrzeć, wpatrywać się w Jego majestat. Już przy samych narodzinach naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa mieliśmy do czynienia z działaniem szatana i odrzuceniem nieskończonej miłości. Owszem, Neron odrzucił miłosierdzie ze strachu, bo martwił się o doczesność. Martwił się o swój cieplutki tron. Zamach na samego Boga to nic innego jak odrzucenie Jego miłosierdzia. Neron przestraszył się i odrzucił miłość Bożą.
Następnymi, którzy tę miłość odtrącili, byli Judasz i faryzeusze, którzy skazali Chrystusa na śmierć. Judasz nie umiał wyzbyć się grzechu chciwości ze swojego serca. Nie umiał żyć bez pieniędzy, które przecież umiłował ponad wszystko. Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Tak mówi Pan. Judasz zdecydował, że woli mamonę, a dzisiaj pewnie bardzo tego żałuje i ostrzega nas, śmiertelników, tych, którzy jeszcze żyją, ze swojego dołu w piekle. A ty, bracie? A ty, siostro? Kogo wybierasz? Boga? Jego miłosierdzie? Jego zbawienie? Czy wybierasz mamonę, która jest symbolem doczesności? Faryzeusze nie uwierzyli, bo Chrystus nie dał im żadnego znaku, że jest tym, którego do dzisiaj tak bardzo Żydzi wyczekują. A przecież Pan powiedział, błogosławieni ci, którzy nie zobaczyli, a uwierzyli. Więc bracie, więc siostro, czy widzisz, czy nie, to nieistotne. Masz wierzyć. Masz kryzys wiary? To świetnie. To znaczy, że rzeczywiście siedzisz i rozmyślasz, nad czym wierzysz. Nad tym, w co wierzysz, nad wiarą rozmyślasz. Ale pamiętaj, że w tych rozmyślaniach nie jesteś sam. Zapytaj znajomego księdza o swoje wątpliwości. Zapytaj się Boga, to może przede wszystkim. Gdzie leży odpowiedź na twoje pytanie? Więc, droga siostro, drogi bracie, przyjacielu, tak do ciebie teraz mówię. Kogo wybierasz? Wybierasz ślepy świat i jego modę, czy wybierasz prawdę, która się nie zmienia, jest całkowicie prawdziwa? Do ciebie, bracie, należy wybór. Czy wybierasz życie wieczne, czy wybierasz krótkie, puste i nic nieznaczące życie doczesne? Tak, taka mała na koniec już rada ode mnie. Lepiej wybierz mądrze. Amen.